Wyszukiwanie ładunków wzdłuż trasy. Ustaw filtry wyszukiwania, miejsce załadunku i rozładunku, rodzaj pojazdu czy preferowany termin. Następnie kliknij Szukaj. Kliknij Pokaż na mapie, aby zobaczyć ładunki wzdłuż trasy. Wybierz opcję Wzdłuż trasy i ustaw promień, który Ci odpowiada. Teraz widzisz tylko te ładunki, które idealnie wpasowują się w Twoją trasę. Ładunki widoczne są na mapie oraz na liście ofert z lewej strony. Przejrzyj dostępne ładunki i wybierz ofertę, która Ci odpowiada. Zacznij rozmowę o frachcie bezpośrednio z poziomu mapy. To proste, szybkie i niezwykle wygodne. Kliknij w ofertę, która Cię interesuje, a następnie otwórz rozmowę. Nasza platforma umożliwia elastyczne dostosowanie trasy. Możesz łatwo przeciągać punkty załadunku i rozładunku na mapie, a lista dostępnych frachtów będzie się automatycznie aktualizować. Wykorzystaj każdy centymetr przestrzeni ładunkowej i zwiększaj swój zysk.